Wow! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest Minecraft na modach Futerko jest Sezon dwa. W dzisiejszym odcinku, jak obiecałem w poprzednim, zdobywamy ten oto e, mm, Battle Tower. I tak, mm, zakończyłem go dosyć nietypowo. E, nie chciałem go też zbytnio, żeby nie był za długi też. Także skończyłem go w tym miejscu. Zdobyliśmy w poprzednim odcinku krówki. Dzisiaj myślę, że nie skończy się nad tym, że... What the? O ty pajaku jeden wredny. Blast Protection czy Efficiency dwa? Okulary, a nie, okulary już miałem wcześniej, przecież. <laughs> Nie no, jaja sobie tylko robię. LOL. Jakiś pajak. Też mi coś dał. Łuk Power jeden, nie, no dobra. <laughs> Ła, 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 ile specjalnych pająków. Co, bijesz swojego brata? You wanna fight? You wanna fight? <laughs> Brat ich pokonał. Co ja dostałem w ogóle tutaj? Motykę? What the? Wiecie co, pozwólcie, że sobie zmienię postać na wojownika Prusa. Czyli mój nick w Minecrafcie. Ponieważ tak najlepiej mi się walczy. Dobra. Niszczymy. Ała, no kurde, znowu jakiś specjalny wylazł. Co mi dałeś? Motykę <laughs> diaksową, serio. Okej, biorę. Biorę, biorę. No nie. Spadaj. Ach, trucizna, przydałoby się mleko, to nie? Idziemy po mleko? Co? Serio? To pół serduszka mi weźmie. No co za dziadostwo. Wiecie co? Z pająkami nie wolno zadzierać bez mleka. Idę po mleko, idę po mleko. Jako już zaczęliśmy odcinek, nie wiem. O. Wiedziałem, że coś takiego będzie. Wiedziałem. Wiedziałem. Przynajmniej już trucizna nie męczy. No, mam nadzieję, że tam są moje itemy. Okej. <laughs> Ale fail. Cześć kocie, pilnuj, pilnuj od creeperów. Okej. Wyleję wodę. Idziemy po mleko. Okej. Dawaj mleko, dawaj mleko. Dawaj mleko. O, tak, dałem mleko, a ta nie, nie wiem czemu. Okej. Okay. E, tak, nie pisaliście mi, nie napisaliście mi w poprzednim odcinku co do tego grindera. Czy robić go w timelapsie, czy robić go, czy po prostu nagrać dla was, jak ja go tworzę, czy po prostu sam sobie go stworzyć. No nie wiem, jak chcecie. Tutaj zginąłem, bo to jest chyba ten. Dobrze, że nie na, na, na kaktusa, bo bym się strasznie zdenerwował. E, dobra, hełmik jest. Wszystko, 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 okej. Teraz, kurczę, trzeba to wszystko ustawiać, no nie cierpię tego. Dobra, wszystko, bo myślałem, że budki straciłem. Okej. Tak. Łuk myślę, że się nie przyda.
E, na przykład tutaj spawner. Jakbym, jakby był jakiś cenny spawner, jakbym sobie chciał jakiś os-, oświetlić, to, to wiecie, na przykład blazów, bo blazów nie mamy. Okej. Okay. Efficiency tutaj wszystko. Okej, okulary sobie tu damy, okulary trzy D. Em, no okej. <laughs> Tylko piąty level, no cóż. E, pisali, pisał jeszcze um, bodajże Łoniak Play, e, żebym sobie zenchantował na trzydziesty level. Wyjaśniłem w komentarzu już, e, że o, to się nie przyda. E, nie, że to się nie przyda, tylko że... Mm, no nie, a kysz. E, że po prostu, e, odpowiedziałem na komentarz, w którym pisaliście, pisał że Łoniak, że e, mam sobie zrobić um, na trzydziesty level coś zenchantować. Nie mam jeszcze enchanting table, dlatego w poprzednim odcinku sobie, e, zdobywaliśmy krówki. Okej. No, a level się <laughs> nawet szybko wbija, jak widać. Na Battle Towerach samych. Okej, tu mamy... Okej, nic cennego. Dobra, wbijamy tu. Tutaj są zombiaki i szkielety. Aha, jeszcze te stare dźwięki szkieletów, to było coś. O rany. Dobra, to zombiaki, to jest niecenne. Szkielety też niecenne. Gincie, gincie. Gincie, gincie, gincie. O rany, co za cwaniaki. No, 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 wbijajcie, wbijaj. Wbijają do mnie, no co za cwaniaki. Oświetlmy to. O. I takie rzeczy mi się przydadzą. Nie takie, takie, takie syfiaste, tylko takie oka, oka pająka. Kobel się nie przyda. No dobra. Ja zjem sobie coś. Jedziemy na pająki. A, wbijam tu, kurde. Specjalny... No nie. Yeah. Uleczyłem się. E, mamy jakiś Blast Protection, okej. Teraz już nie mam mleka. Wiedziałem, że jakiś zatruwający będzie. Wiedziałem, że tu będą pająki. Że tu będą pająki. Nie, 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 nie. No spadać. No co za... Co wzięły mnie normalnie. Siekierą dostaniesz w łeb, kurna. Giń, giń, giń. Co za gaciny. Dawaj, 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 dawaj. Spadaj. Szkielety i pajaki to są, kurde, zgrana ekipa. No nie, zginę zaraz. Skóra. I to. Okej. Dobra, nieważne. Zablokujmy to na chwilę obecną skrzynią. Kurde, gaciny podłe. Dobra. To się nie przyda.
Dobra, mamy melonki. Ale melonki już mieliśmy wcześniej. Motyka żelazna. A dobra, wezmę. Eee, stringi, no ja raczej nie potrzebuję stringów, ale <laughs> okej. Okay. Ale na wełnę będą. Chociaż możemy... A nie, wywalę ja. Myślałem, że przerobię je na wełnę i sobie wezmę po... Okej. Dobra, mamy jeszcze parę slotów wolnych. Myślę, że nie będzie tam nic interesującego. Strzały sobie wezmę. Ponieważ strzały nie rosną na drzewach i... Lol? <laughs> Czy on był na górze, czy był na dole? Bo tak trochę dziwne to było. No, chodźcie. Sobie tu poczekam. No cześć. No cześć, cześć. O, tu się zaczaił. No teraz zginiesz. No, zginiesz, zginiesz. Dobra, pozbyłem się natrętów. Oświetlam. I biorę, biorę, biorę itemki. Sorry, że się nie odzywałem. E, znaczy odzywałem się, ale tak dziwnie. O, tak. W tej chwili, jak to nagrywam, dzisiaj pod wieczór, e, wyjeżdżam na tydzień na, nad jezioro. Więc mnie nie będzie. Także nagrywam odcinki na zapas, żeby wam po prostu, żebyście mieli co oglądać z mojej strony na YouTubie przez te siedem dni. Znaczy nie codziennie, co dwa dni myślę, że będę, ponieważ... Yy, co jest? A, on jest na dole. Ale ja sobie to rozwalę tylko. Mamy stojak do robienia, wiecie, eliksirów. Gin, gin, gin. Kurde. Muszę sobie coś zjeść. Czy on walczy ze szkieletem? Gin. Czy on spadł na dół? Nie wiem, strasznie są zbagowani ci. No dlaczego nie spadają zawsze? No nie. No co to ma być? Może umarł, <laughs> nie wiem. E, to się nie przyda, to się nie przyda. I na przykład... To się nie przyda. No. A jak ja teraz stąd wyjdę? Pytanie. <laughs> Okej, no zdobyliśmy dzisiaj Battle Tower. Myślę, że ten Battle Tower był łatwy, łatwy, mimo tego, że zginąłem raz, ale to przez upadek, czyli z własnej winy, ale też pająka. Ale nie był jakoś trudny. Jak widać, zdobyłem z powrotem mój level, zdobyłem kości, zdobyłem strzały, więc opłaciło się tu wchodzić. Um, jakieś tam diaksy też są. <laughs> <laughs> Okej. Jaki podziurawiony. A więc ten... Nie było tu żadnych blazów, więc trochę szkoda. Ale dobra. Idziemy stąd, idziemy. No. Aha, no i co do tego, czy będę dalej zwiedzał teren? Tak będę, tylko już to kiedyś mówiłem, muszę sobie um, załatwić po prostu modyfikacje, które dodałem jakieś dungeony, żeby tam ruiny, jak tam wolicie, to, jak to woli. To nie jest żaden specjalny mobek, to jest zwykły creeper. Ło, zmieniłem się w creepera, serio. Patrzcie w ogóle, to jest super. Mm, co bym mógł wywalić? Nie no. Ło! <laughs> Ale mnie wystrzelił. Pokażę wam zaraz coś. Creepera nie pokonacie. Szukam jakiegoś specjalnego moba, ponieważ z nich wypadają w spoko itemki. No nie, creeper, serio. Endermana nie mam, właśnie. O, patrzcie, jestem Endermanem. Teraz macie przesrane. Jestem wyższy, haha. Ha, ha, ha. Co teraz zrobicie? O nie, on ma diaksowy miecz. O nie. Nie! Nie podchodźcie. <laughs> On ma diaksowy miecz. Serio, patrzcie. <laughs> O nie! O nie! O rany. Czy ja się tu zmieszczę? Tak! Dobrze, że zrobiłem na trzy. O, nie, nie. Spadaj. Muszę się zmienić, ponieważ... Patrzcie w ogóle, jak creeper wygląda fajnie. O. Patrzcie, jak creeper fajnie wygląda. Aha, e, tutaj musimy jakoś oświetlić. Da się na skrzynię? No na skrzynię się na pewno nie da. To może tak. Dobra, cenne przedmioty. Do cennych możemy zaliczyć takie rzeczy. Takie. Na razie tyle. Ok, do surowców to i to. Do roślinnych to. Do jedzenia to. Melonki sobie wezmę. Mm, z mobków. Z mobków mamy dosyć sporo tego. Okej. <clears throat> Okay. Teraz narzędzia. Narzędzi, narzędzi mamy chyba najwięcej. O losie, ale dużo. Aha, jeszcze do surowców węgiel i z mobów strzały. No okej. Okay. Myślę, że się prześpimy. Aha, jeszcze skrzynki tu muszę dać. No i spoko. Jak widać, tutaj jest pełno mobów nade mną, to mnie niepokoi.
Aha, jestem morf. Patrzcie się w ogóle, jaka rączka. Super, nie? Taka, taka, takie kopytko creeperowe. <laughs> Okej, jestem, jestem z, po prostu w postaci creepera, więc nie mogę iść spać. Muszę być normalnym po prostu człowiekiem. Więc idę spać. No. Okej, wyspałem się. Tu mam jajko. E, mister G napisał mi, że one są małe, po prostu giną. E, no wiem, mówiłeś mi to już, jednakże ja się pytałem, jak mogę temu zaradzić. Czy po prostu muszę je, muszę zrobić, ała pająk. Czy po prostu muszę zrobić im oddzielną farmę i po prostu dorosłe tam wpuszczać, czy jak? Może macie jakiś swój pomysł, bo ja innego na razie nie widzę. One się topią, po prostu coś, coś zmienili. E, coś z Minecrafta twórcy zmienili, ponieważ kiedyś tak nie było. Robiłem takie farmy i spoczko to działało, no nie? No, pozbieramy sobie dynię. Um, dobra. Co by jeszcze dziś, w dzisiejszym odcinku zrobić? No zastanawiam się. E, szczerze nie jestem przygotowany, jak widać. E, pozbieram sobie plony. Um, może zróbmy... Czy ja w ogóle mogę to zrobić? To jest pytanie. Dobra. G. Um, czy ja to w ogóle mogę zrobić? Okej. O, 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 czekajcie. Obsidian, aha. <laughs> Dobra, to, to tego nie za bardzo. Ale chyba gdzieś tam lawę miałem. Może zróbmy piecyk, no nie bardzo. Eee, z, zróbmy koper. Drzwi po prostu z kopru. Zróbmy takie. Myślę, że będą ciekawe. Aha. <laughs> A nie, ja mam koper, zapomniałem. Ja to przepalałem ogólnie dużo. O, patrzy się. O, to jest bogactwo, co nie? Okej. Może jeszcze to przepalmy. Dobra. Mm, oddajmy to surowce. Także surowczaki są po prostu e, pełne surowców. <laughs> Skrzynka z surowcami jest pełna surowców. Rozwalmy te drzwi. O! Fajnie takie, nie? Okej, to tu oddajmy. Z mobków tutaj dajmy. No i gitara. Mm. Teraz. Teraz chciałem znaleźć oprócz tych drzwi, znaczy tych drzwi w ogóle nie planowałem. Może zróbmy sobie jakieś stoliki. O, właśnie teraz tak patrzę. Przychodzą mi na myśl jakieś. Um, what the? Aha, bo to jest na potionki. E, to może jakiś stolik? O, o, takie rzeczy to możemy się pobawić. Mam dosyć tego dużo. Okej. Tylko jak to teraz było? Okej.
Zróbmy parę tych stolików, sześć. Okej. Myślę, że takie stoliki sobie tu położymy. Tu położymy. Chociaż tak trochę dziwnie. Hmm. Ogólnie one się chyba łączą. Może tu sobie zróbmy... O! Łączą się. No ciekawe. Dobra, myślę, że to taki stolik może być. E, sprawdźmy teraz inne rzeczy. S-, czy są tutaj krzesła? No chyba nie, ale dobra, możemy coś takiego zrobić. Mam wełnę. Tylko nie wiem, czy czerwoną. E, mamy taką wełnę, mamy to. A czerwoną można zawsze zrobić. O, mam kwiatek, jest. Okej. Szkło jeszcze, tak? Szkło było tu bodajże. Nie, tu, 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 tu. O, szkło tu jest. E, tak, okej. Aha, jeszcze barwnik, barwnik, barwnik. Taką gablotkę czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest właściwie. To chyba było tak, tak i tak. Tak, tak, dokładnie. Zróbmy sobie takich kilka. A nie zrobimy więcej. O, nie, nie, nie lubię tego. Czy to tak się daje? Możemy tu położyć swój miecz. O, fajnie to wygląda. Aha, to się chyba z shiftem zamyka. O, fajnie to wygląda. Jednakże troszeczkę tak, wiecie, wisi w powietrzu. Ja. O, na stoliku sobie można takie postawić. To by było niezłe. Okej, pobawimy się troszeczkę tym mon-, tą modyfikacją. Myślę, że wam to nie przeszkadza. Dowiecie się trochę o tych modyfikacjach, które posiadam. Także no. Em, aha, tych co chcą paczkę, to ja już coś mówiłem na ten temat. E, nie chce mi się już mówić drugi raz. Tam w poprzednich odcinkach, znaczy nie tej serii, innej. Ale, e, po prostu ja tej paczki w skrócie nie, nie dam, ponieważ, em, nie umiem robić, a po drugie trzeba by było zgodę na autorów, a ja jestem trochę leniwy i szczerze nie chce mi się, e, pisać, e, dla tych wszystkich, e, autorów modyfikacji, bo to troszeczkę roboty z tym jest. No trochę głupio to wygląda. Jeśli macie jakieś własne... Mm, jeśli macie jakieś własne pomysły... O, wiem, co by tu można postawić. Tylko nie wiem, czy ja to mam. Tak, mam. <laughs> Tylko teraz pytanie. E, aha, no tak myślałem. Okej. Przerobimy sobie na glinę. I może niektórzy z was już się domyślą, co ja chcę zrobić. Oj, myślę, że sobie włożymy... Mm. Właśnie, to jest cocoa sapling i teraz na odcinku patrzę, e, czemu się to nie stakuje? E, jak sobie tam oglądałem swój odcinek, e, znaczy nie cały, ja nie oglądam swoich odcinków, tylko mówię, że zobaczyłem moment akurat filmu, jak tam chyba montowałem, nie pamiętam dokładnie, co robiłem. E, i właśnie to jest in-, inny sapling, także możemy sobie go posadzić. Teraz mi się tak jakoś przypomniało.
No, możemy sobie go posadzić i zawsze możemy sobie takie drzewka e, hodować. Jednakże e, teraz mi przyszedł na myśl e, pajak, pajak. Nie fikaj, bo się źle dla ciebie to skończy. <laughs> No, także możemy sobie taką kiedyś taki sad zrobić, więc kolejny pomysł. Zapiszę sobie. Okej. Okej, już. Także mamy kolejny pomysł na jakiś odcinek, nie wiem jaki jeszcze, ale dobra. Um, Zdałoby się sześć. Zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić. E, ja chciałem, oprócz tego, co to jest? Aha, <laughs> okej. Okay. Um, what the? Co to w ogóle jest? Kuba tank, nie wiem. Nieważne. Um, chciałem sobie zrobić jeszcze... Um, hmm. Teleportery mogę sobie zrobić, ale nieco później. Chciałem sobie zrobić sentry. Tylko jak się robi sentry? Sentry blue. O, czyli z tego. Jak się robi to? Okej. Okay. O ile dobrze pamiętam, to potrzebujemy tak. Wezmę sobie stak kamienia. Wezmę sobie łuk. Łuk, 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 łuczek. Łuk, łuk, łuk. Może być ten bodajże. Najwyżej sobie naprawmy. Um, I redstone. I chyba tyle. Tak bodajże się robiło dispensera. Czy jakoś tak. To jest dropper. Czyli musi być naprawiony łuk. Okej. <laughs> Okay. Jeszcze nie jest naprawiony. Dobra, mm, dobra, myślę, że to połączymy. Tak. Tak. Okej, mamy dispenser. Teraz co trzeba było? Okej, proch, proch, proch. Mamy proch. I jeszcze jak to było? Tak, tak, tak. Żelazo mamy? Nie mamy. Żelazo to bierzemy. E, I tak, wroga żelazo to tu, to tu, to tu. W rogach żelazo. I mamy bodajże górę działka naszego. Teraz robimy stojak. Stojak się robi prosto. Ok, mamy stojak i bodajże barwnik, tak. E, zróbmy... Czy ja tu mam jeszcze jakieś barwniki? Czy nie? No właśnie, musimy iść po barwnik. Aha, jeszcze zobaczymy na te cegły. Dobra, akurat. Myślę, że tyle zrobimy. No i mamy doniczki. No. Myślę, że sobie kiedyś jakoś, jeśli macie jakieś pomysły, to sobie um, myślę, że skorzystam. Czy tu się nie da postawić? Postawić? LOL? Aha, serio?
Eee, Okej. O, wiecie co zrobimy? Mam pomysł, mam pomysł, jak to wykorzystać. Myślałem, że na to się da położyć. A potrzebujemy bodajże kompasu. A kompas się robi tak, dobrze pamiętam. Eee, no, dawaj, redstone'a. Robimy tak i chyba wiecie, co chcę zrobić. Tak, mapkę, dokładnie. Otworzymy sobie ją. O, w rękach trzymam ma mapę. Nice. Dobra. No ja myślałem, że ona będzie otwarta, kurczę. Dobra, położmy ją tak. Niech będzie <laughs> taki papier. Okej. Okay. Idziemy po barwnik. Idziemy po barwnik. Tylko żółty czy cze- czerwony tylko idzie, czekajcie. W ogóle ta woda, what? Skąd się wzięła? I widzę barwnik już. <laughs> Stolikiem blokować wodę, nice. <laughs> Dobra, zbieramy. No Flower Child, no kurde, już w kilku odcinkach mi się taki achievement pojawił bodajże. Może zróbmy tutaj. E, tutaj są barwniki. I tak, e, kładziemy to tak i tak, o ile dobrze pamiętam. I co z tym teraz? Takie coś postawimy sobie tu. No i co to jest? No co? E, e, dzień dobry. <laughs> E, może na stoliku to postawmy? Lol. Halo? Jak to się robi? Znaczy, co się z tym robi? Ogółem? Może poczekajmy na noc. E, nie wiem, czy mi się wydaje, e, znaczy nie wiem, czy dobrze myślę, ale bodajże trzeba to. Okej, zróbmy to. Raczej się nam przyda. E, to jest modyfikacja Team Fortress. Także e, inżynier takie coś miał. Okej, mamy to. <laughs> Co teraz? Ammo chyba coś. Okej. Nie ogarniam, bo nie, nie byłem, nie grałem, znaczy grałem w Team Fortress, ale nie byłem nigdy inżynierem. Znaczy parę razy może tylko. Nie robiłem nigdy tych wieżyczek, turetów czy coś. No. Aha, tym się naprawia, to, to wiem. Dobra, zostawmy się tu na noc. Nie wiem, czy czasem strzały tu nie są potrzebne. Zobaczmy. Także będzie nas taki kolega tutaj bronił. Mam nadzieję, że to ogarnę do jakiegoś odcinka. Strzał myślę, że zdobędziemy dużo, ponieważ będziemy mieć grinder, albo tą eksperkę, jak tam chcecie. Aha. Okej. Aha, i teraz trzeba to naprawić. Okej. Aha, i teraz to ewoluuje, tak jakby. Aha, okej.
Okej. No i jak ty teraz działasz? Działasz? Coś tu można do, do ten? Strzały tobie rzucać czy coś? Nie wiem, zobaczmy tutaj. Co tu jeszcze mamy? Mamy Sentry Monitor. To jest sentry, tak? Okay, jak się to robi? No, w miarę. Mamy szkło? Nie mamy szkła. Jedziemy po szkło. Mam nadzieję, że mam jakieś. I myślę, że zakończymy ten długi odcinek, bo troszeczkę zanudzam. Ja to, ja to słyszę, że ja zanudzam, ponieważ tak trochę przedłużam ten odcinek, ale powiem wam, ciekawe są te modyfikacje. Jak się to robiło? Przyciski, przyciski jeszcze potrzebujemy. Przyciski bodajże gdzieś miałem, ale chyba je wywaliłem, o ile dobrze pamiętam. <laughs> No dobra. To przepalmy. No kurczę, drzwi mnie trolują. Przepalmy to. Ile tych przycisków, ok? E, dwa przyciski, tak? Tak. Niefajny ten, ten. <laughs> e, ten... Rany, zapomniałem, jak się to nazywa, wybaczcie. Mm, no... Nie, klucz to na pewno nie jest. No wręcz, no jak to się nazywało, nie pamiętam. Wybaczcie. E, dobra, tak. I tak, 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 tak. E, mam na tyle redstone'a? Mam. Okej. Tu przyciski. I tu szkiełko. No i jak to się robi? Aha. Jungle spawn... Y, golem, no to nie. Y, Celot, świnia, silverfish, snowpea, y, spider, pig zombie, witch, to tak. Bo może się nie wiadomo skąd wziąć. Okej, no, no i co? Co teraz z tobą? Czy to jakoś... <laughs> Nie ogarniam trochę tego. Czy, bo ja myślę... What the? Jak szczela w zombiaka. Jakie to jest? Czy ty mi marnujesz strzały? Nie, mam czterdzieści jeden. To ja cię przesunę, okej? No okej. Zombie, chodź tu. Wow! Nice! Okej, tutaj mamy przed sobą. <laughs> Rany, jak mnie wystraszył.
E, tutaj mamy przed sobą naszą maszynę zagłady, więc ona się nam przyda do ochrony. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć, papa. Pa. Dzisiaj pobawiliśmy się trochę w inżyniera, e, trochę e, w wojownika, e, trochę w farmera, ponieważ tam pozbieraliśmy troszeczkę, ale to mniejsza o to. I trochę w jakby gospodarza wnętrz, znaczy nie gospodarz wnętrz, to nie, nie wiem. Po prostu pobawiliśmy się w robienie stolików i tak dalej. Myślę, że odcinek wam się spodobał, także dziękuję za obejrzenie go. Trzymajcie się, cześć, pa pa.